Halo, halo, dzień dobry! Witam Ciebie na kanale Zainspiruj się zdrowiem, na kanale, gdzie poruszam tematy dość kontrowersyjne, mówię o rzeczach, o których żaden lekarz i dietetyk Tobie tak naprawdę nigdy nie powie. Dziś na tapet bierzemy temat zbilansowanej diety. Czym tak naprawdę zbilansowana dieta jest? Czy zbilansowana dieta jest dobra dla człowieka? Czy każdy człowiek potrzebuje zbilansowanej diety? Czy faktycznie w jednym posiłku musimy jeść wiele różnych składników? Przyjrzyjmy się temu tematowi nieco z bliższej strony. Jeżeli ta tematyka Ciebie interesuje, zapraszam do oglądania. Nie zapomnij też zostawić lajka, skomentować i kliknąć przycisk subskrypcji, aby być na bieżąco. Czym w ogóle jest zbilansowana dieta według dietetyków i lekarzy? Według dzisiejszej dietetyki zbilansowana dieta to taka, w której dostarczamy sobie wszystkich niezbędnych składników odżywczych, wszystkich witamin, minerałów, w tym aminokwasów, tłuszczy, węglowodanów i tak dalej, i tak dalej. Czyli dostarczamy sobie wszystkiego tego, czego nasz organizm potrzebuje w danym momencie. Jemy wszystkiego po trochę, każdej substancji po trochę, aby dostarczyć sobie wszystkich składników odżywczych niezbędnych nam do tego, abyśmy mieli zdrowe ciało. Przyjęło się obecnie, że naszemu organizmowi trzeba wszystkiego dostarczać z zewnątrz, abyśmy nie byli niedożywieni, abyśmy nie zmagali się z niedoborami, czyli w konsekwencji abyśmy nie byli chorzy. Zakłada się, że gdy nie będziemy jeść poszczególnych produktów, no to wtedy z czasem będziemy niedomagać. Jednak ja uważam, że jest to bardzo błędne myślenie i błędne założenie przede wszystkim. Wiele ludzi nie ma świadomości tego, że nasz ludzki organizm jest niesamowitą machiną, która potrafi praktycznie wszystko dla nas stworzyć. Potrafi wytworzyć substancje, których organizm obecnie potrzebuje, ale których nie dostarczamy sobie z konkretnym produktem. Mówi się również, że jeżeli nasza dieta nie będzie bogata w dane produkty, to będziemy mieli pewne braki, będziemy zmagać się z niedoborami, które trzeba będzie suplementować. I takie właśnie podejście, takie rozumowanie, takie myślenie pokazuje, jak w niewielką wiedzę mają ludzie, którzy teoretycznie taką wiedzę powinni posiadać. Mam na myśli tutaj lekarzy, którzy zajmują się, doradzają w kwestii żywienia oraz oczywiście dietetyków, którzy tym żywieniem tak naprawdę się zajmują. Nasz organizm jest na tyle doskonały, że potrafi sobie tak naprawdę z niczego stworzyć wszystko. Nawet jeżeli czegoś mu nie dostarczamy, to nasz organizm sam sobie wytworzy pewne mu niezbędne składniki. Nasze narządy, nasze gruczoły pełnią tak rozmaite funkcje, z których my nawet sobie często nie zdajemy nawet sprawy. Nie zdajemy sobie również sprawy z tego, ile procesów chemicznych na co dzień zachodzi w naszym ciele. Zapominamy też o tym, że mamy florę bakteryjną w naszych jelitach, która potrafi syntetyzować dla nas wszystko, czego potrzebujemy, nawet jeżeli czegoś nie dostarczamy sobie z zewnątrz. Wystarczy zadbać o to, aby flora bakteryjna, aby nasze dobre bakterie były karmione odpowiednią pożywką, czyli błonnikiem miękkim, i wtedy nasze bakterie będą się rozmnażały, dobre bakterie będą się rozmnażały i będą one syntetyzowały wszystko, czego nam potrzeba, ponieważ nasze bakterie naprawdę mogą wytworzyć dla nas praktycznie wszystko. A więc dokarmiajmy swoje bakterie dobre, a nie bakterie na przykład gnilne czy grzyby i wtedy wszystko będzie dobrze. My będziemy doświadczać na co dzień zdrowia. Mówi nam się również, że mamy pić drożdże po to, aby dostarczyć sobie witaminy z grupy B. Ale po co pić to ochyctwo, skoro nasze dobre bakterie w jelitach wytwarzają wszystkie witaminy z grupy B? Wszystkie. Ja sama kiedyś piłam właśnie drożdże i naprawdę wiem, jaka to była mordęga. Uważam, że absolutnie nie trzeba tego robić, aby być zdrowym człowiekiem. Poza tym nasze ciało nie potrzebuje żadnych drożdży. Mówi nam się również, że mamy jeść zwierzęta, bo one są jedynym źródłem aminokwasów egzogennych, czyli takich, których teoretycznie nasz organizm sam sobie w żaden sposób nie wytworzy. I to jest ogromny błąd i niewiedza, i duża nieświadomość, ponieważ nasza flora bakteryjna jest na tyle genialna, że ona wytworzy dla nas nawet to, co teoretycznie jest niemożliwe. Tak, nasza flora bakteryjna wytworzy dla nas wszystkie niezbędne aminokwasy i wcale nie jest to prawdą, że koniecznie musimy jeść mięso po to, aby jakieś konkretne aminokwasy zostały stworzone. Zadbajmy o florę bakteryjną, zadbajmy o to, aby nasze bakterie dobre były, mieszkały, rozwijały się, rozmnażały się w naszych jelitach, a wtedy nie będziemy mieć totalnie żadnych braków. Mówi nam się również, że mamy jeść koniecznie kurze łapki, ponieważ sam organizm nie potrafi wytworzyć sobie kolagenu, więc my musimy dostarczać ten kolagen z martwych zwierząt. Co to jest w ogóle za absurd? I te łapki kurze są tak ohydne i te wszystkie produkty odzwierzęce, takie wysoko kolagenowe, są tak ohydne, że na sam widok wiele osób ma po prostu odruch wymiotny i wcale wiele ludzi nie ma ochoty spożywać takich rzeczy. Mówi nam się, że organizm nie produkuje sam kolagenu, co jest absolutnie nieprawdą. Nasz organizm sam wytworzy sobie pięknie kolagen, ale pod jednym warunkiem. Nasz organizm musi działać sprawnie. Każdy narząd, każdy gruczoł musi dobrze działać, musi dobrze spełniać swoje funkcje.
Inaczej nie będzie produkcji kolagenu czy innych substancji, jeżeli nasze ciało będzie brudne, zatoksycznione, niepoprawnie działające. Nasze ciało musi być zdrowe. Wtedy wszystkie substancje będzie sobie sam produkował w takiej ilości i jakości, jakiej potrzebuje na dany moment, a my się totalnie niczym nie musimy martwić. I tak jak powiedziałam przed chwilą, nasze ciało potrafi samo wyprodukować sobie kolagen. Ale o czym trzeba pamiętać? No oczywiście o tym, żeby zadbać o czyste ciało, o czystą wątrobę, o czyste jelita. Trzeba też odbudować tkankę łączną. A stosowanie produktów odzwierzęcych, wysokotłuszczowych w niczym, ale totalnie w niczym nie pomoże. Nie rozwiąże to naszego problemu, nie naprawi naszego ciała, a wręcz przeciwnie, bardzo je zatoksyczni, będą kwasy dodatkowe, będzie śluz, nasze ciało będzie się jeszcze bardziej tak naprawdę degenerowało. Mówi nam się też, że wszystkie posiłki, które jemy, mają być bogate w wiele składników jednocześnie, ponieważ wtedy nasze ciało może dostać wszystko to, czego potrzebuje. Mówi nam się też, to bardzo często mówią dietetycy, że mamy jeść jednocześnie i cukier, i tłuszcz, ponieważ wtedy będziemy bardziej syci. To jest prawda, bo będziemy bardziej syci, ale ile szkody po drodze nam to narobi. Nie dość, że takowe połączenie cukru z tłuszczem jest wstępem do insulinoporności, czyli do cukrzycy typu drugiego, to jeszcze do tego, jeżeli cukier zbyt długo krąży w naszym krwiobiegu, jest pożywką dla grzyba i właśnie w ten sposób rozwija się kandida. Dietetycy, jak i lekarze zalecają jedzenie takich dość bogatych, skomplikowanych posiłków, to znaczy, żeby były tam i jajka, nabiał, mięso, warzywa, węglowodany złożone. Im więcej generalnie, tym lepiej. Moim zdaniem i według mojej wiedzy i swoich doświadczeń przede wszystkim jest to bardzo błędne założenie, bo tak naprawdę im więcej ze sobą łączymy, im większą mieszankę robimy, to tym gorzej dla naszego ciała. Przecież aby coś się strawiło, nasz organizm musi wytworzyć konkretne enzymy. A co ma dokładnie wytworzyć, skąd ma w ogóle wiedzieć, co ma dokładnie wytworzyć, jeżeli my mu podajemy taką wybuchową mieszankę, kiedy mamy wszystkiego nawalone na jednym talerzu. Ponadto są pewne produkty, których czas trawienia się od siebie różni. Jedne produkty trawią się bardzo szybko, jedne produkty trawią się bardzo wolno, więc tak naprawdę ta mieszanka nie jest korzystna dla naszego zdrowia. Jeżeli mieszamy zbyt dużo na raz, tworzy się ferment, a ferment jest pożywką dla bakterii gnilnych, a jeżeli one się rozrastają zbyt szybko i w dużej ilości, no to wtedy nie domagamy, zmagamy się z różnymi dolegliwościami. A więc jaki mamy pożytek dla ciała, dla zdrowia, jeżeli zrobimy sobie taką fermentującą, łatwą mieszankę? No żadną, nie ma tu żadnego logicznego sensu tak naprawdę. Mówi nam się, że mamy jeść mięso, ale przecież mięso w nas gnije. Człowiek ma o wiele za długi układ pokarmowy do tego, żeby przerobić w całości i poprawnie mięso. W dodatku mięso gotowane to są bardzo ciężkie proteiny, które są ekstremalnie toksyczne dla naszego ciała, a zwłaszcza dla naszych nerek. Kiedy jemy produkty odzwierzęce, wysokoproteinowe, jeżeli jemy właśnie przetworzone proteiny, Ugotowane, no to wtedy nie dość, że gnije wszystko, to jeszcze obciąża naszą wątrobę i nasze nerki. Kiedy nasze nerki dobrze nie filtrują, nie wyprowadzają kwasów, śluzu, metabolitów różnego rodzaju z naszego ciała, kiedy pozostają toksyny w naszym ciele, to one je od środka degenerują. Nasze gruczoły, tkanki, narządy po prostu z biegiem lat e, no, przestają działać właśnie przez to, że nasze nerki dobrze nie filtrują. A nasze nerki dobrze nie filtrują, bo jemy śmieci, bo jemy zwierzęta martwe, więc generalnie ta zbilansowana dieta tak naprawdę nie ma żadnego sensu. Mówi nam się też, że mamy jeść organy martwych zwierząt po to, żeby nasze organy domagały i były zdrowe. Poleca się jedzenie wątróbki na przykład. Mówi się, ile to dobrego ma wątroba, nie wiem, wołowa, czy tam ogólnie zwierzęta. Mówi się, że mamy jeść organy różnych zwierząt, mamy jeść nadnercza, mamy jeść serce na przykład, tak żeby nasze organy czy gruczoły były zdrowe. Jednak pamiętajmy o tym, że na przykład wątroba jest to filtr toksyn zarówno w naszym organizmie, jak i w organizmie zwierzęcia, więc nie może być nic dobrego w tak zatoksycznionym organie. Jak my mamy mieć pożytek z czegoś, co jest tak mocno zasyfione? Przecież zwierzęta obecnie też nie są karmione prawdziwą, dobrą pożywką. Więc narządy i gruczoły zwierząt są tak samo obciążone i tak samo zatoksycznione, więc jaki pożytek my mamy mieć, jedząc taki syf? Czy natura aż tak mocno by się pomyliła? Nie sądzę. Moim zdaniem to człowiek chciał troszkę naprawić zasady reguły natury, ale bardzo mu się to nie udało. Także myśl logicznie. Nie daj sobie wmówić, że potrzebujesz jeść martwe zwierzęta bądź dostarczać sobie jakieś ohydne produkty z zewnątrz po to, aby być zdrowym człowiekiem. Nie daj sobie też wmówić, że musisz mieszać sobie różne kombinacje, tłuszcze, cukry różnego rodzaju, musisz jeść dużo protein, żeby być zdrowym. Nie daj sobie tego wmówić, bo to jest kłamstwo i to jest niewiedza, nieświadomość ludzi, którzy tobie to wszystko mówią, bo tak naprawdę im prościej jemy, tym lepiej dla naszego ciała. A to, że my będziemy mieć więcej na talerzu, bardziej skomplikowane połączenia, to nie znaczy, że nasze ciało jakoś z tego skorzysta. Bo mówi nam się, że mamy jeść kolorowo, bogato, dużo, żeby nam niczego nie brakowało. No ale tak naprawdę im większa mieszanka, tym gorzej tak naprawdę. I nie mamy pewności, że nasze ciało będzie pobierało z takiej mieszanki fermentującej i gnijącej to, co mu tak naprawdę potrzeba. Poza tym, kiedy jemy tradycyjnie, kiedy robimy różne fermentujące mieszanki, rozwalamy sobie sami jelita i w ogóle cały układ pokarmowy, przez co mamy potem problemy z wchłanianiem i utylizacją. Więc co z tego, że ja dam mojemu ciału więcej, namieszam, nakombinuję, skoro moje ciało i tak z tego niewiele skorzysta. Oczywiście coś zawsze sobie gdzieś tam wyciągnie, ale są to bardzo małe ilości I też nie jest powiedziane, że to, co wyciągnie, będzie w jakiś sposób wykorzystane. Mówi nam się, że mamy jeść kapustę kiszoną, ogórki kiszone i ogólnie sfermentowane produkty, bo nasze bakterie tego potrzebują. Ale nasze ciało nie potrzebuje żadnego fermentu z zewnątrz. Wystarczy i tak, że jak jedząc tradycyjnie, wszystko w nas fermentuje, więc dokładając sobie jeszcze fermentowane pożywienie, robimy sobie niesamowitą krzywdę. I do tego te duże ilości soli, które są w tych wszystkich kiszonkach. Przecież sól jest ekstremalnie dla nas toksyczna. I niestety bakterie nie potrzebują kiszonych produktów. To nie jest prawda. Ferment nie jest wskazany, więc nie dokładajmy go sobie jeszcze z zewnątrz. Naprawdę nasze ciało, nasze bakterie są dla nas niesamowite i potrafią wytworzyć dla nas wszystko. Kiedy będziemy jeść czysto, lekko, gatunkowo, kiedy nasze ciało będzie czyste, oczyszczone, wtedy będziemy zdrowi i tak naprawdę niczego naszemu ciału nie będzie brakowało. W owocach tak naprawdę mamy wszystko. Mamy aminokwasy, mamy kwasy tłuszczowe, mamy cukry proste, mamy wiele minerałów, witamin, mamy wodę strukturalną i tak naprawdę mamy wszystko, czego nasze ciało potrzebuje do tego, aby być zdrowym. Więc jeżeli nasze ciało będzie czegoś potrzebowało, to z produktów owocowych pobierze sobie wszystko, ponieważ te wszystkie substancje, składniki odżywcze um, są bardzo łatwo dostępne dla naszego ciała. Bardzo łatwo nasze ciało je wykorzystuje. Dlatego, że owoce i owoce botaniczne są dla nas gatunkowym pożywieniem. Dlatego to wszystko jest tak łatwo dostępne dla naszego ciała do użytku. Dlatego właśnie wszelakie niedobory, braki nam tak naprawdę nie grożą. To znaczy grożą, jeżeli nasze ciało będzie brudne, toksyczne, jeżeli będzie dużo grzybów, jeżeli będzie gnilna flora bakteryjna, to wtedy faktycznie możemy zmagać się z niedoborami. Ale zmagamy się z nimi tylko dlatego, że mamy brudne środowisko w ciele. Kiedy będziemy jeść owoce i warzywa, kiedy oczyścimy swoje ciało, żadne z tych rzeczy nie będzie miało miejsca. Wmawia nam się również, że trzeba pić oliwę, tłuszcze wyizolowane i w ogóle trzeba jeść dużo tłuszczu. I to jest absurd, to jest mit, to jest bzdura. Po co mamy pić to ochyctwo? Przecież nikt naturalnie nie będzie pił oliwy. Nalej sobie oliwy do szklanki i wypij. Czy to jest smaczne? Czy tobie to smakuje? Czy naturalnie byś sięgał po taką oliwę? No nie. I to jest właśnie znak, że Twój organizm tego nie potrzebuje. Człowiek nawymyślał sobie jakiś głupot i teraz szerzy tą wiedzę i teraz wszyscy piją oliwę, bo jest taka zdrowa. Nie! Poza tym wyizolowany tłuszcz nie przyswaja się w żaden sposób. A co więcej, o bardzo, ale to bardzo obciąża naszą wątrobę. A więc po co robić takie rzeczy? Po co iść i tak komplikować sobie życie, skoro można jeść proste produkty, proste posiłki i zapewniać sobie zdrowie właśnie takimi prostymi, lekkimi posiłkami. Nie komplikujmy sami sobie życia. Naprawdę, natura działa na prostych zasadach. Przyjmujmy takie substancje, które są łatwo wykorzystywalne przez nasze ciało. A wszystkie takie substancje znajdują się właśnie w owocach. Dbajmy o swoje zdrowie, dbajmy o jelita zwłaszcza i wtedy niczego nam nie będzie brakowało. Mówi nam się, że mamy jeść właśnie dużo różnych rzeczy Ale też poleca nam się na przykład picie koktajli, czy jedzenie owoców po gotowanych posiłkach, czy właśnie takich ciężkich. I to jest bardzo duży błąd, ponieważ nie trzymanie się zasad poprawnej kolejności spożywania posiłków, ale też nie trzymanie się zasad poprawnego łączenia posiłków jest bardzo dużym błędem i to odbija się na naszym zdrowiu niestety. Kiedy robimy wielki miszmasz, kiedy jemy najpierw gotowane produkty, potem słodkie, cukrowe, kiedy to wszystko mieszamy, tworzy się nieziemska kombinacja, która potem fermentuje. A ferment przyczynia się do wielu, wielu problemów zdrowotnych. I to nie jest mój wymysł. Ja tego sobie sama nie wymyśliłam. Tak po prostu jest. Sama też tego doświadczyłam na swoim ciele, więc można powiedzieć, że mówię to z własnego doświadczenia. Myślę, że warto zacząć myśleć logicznie, zanim się coś zrobi. Jeżeli idziesz do dietetyka i on Ci mówi, że ryba z puszki jest ok, że chlebek z mięsem, z szynką jest ok, że na kolację można jeść owoce po tych wszystkich posiłkach, to znaczy, że ten dietetyk, no niestety, ale nic nie wie o odżywianiu. Proponowanie komuś zbilansowanych posiłków tak naprawdę robi większą krzywdę niż da jakikolwiek pożytek. Bo kiedy mieszamy ze sobą wiele różnych produktów, to tak naprawdę one też bardzo często się ze sobą nie komponują, nie trawią się ze sobą dobrze, nie są dobrym połączeniem, tworzą ferment i ciało cierpi. A potem właśnie mamy zgagę, refluksy, problemy jelitowe. No, jak myślisz, dlaczego one się wzięły same z siebie? No nie, właśnie przez taką zbilansowaną dietę te wszystkie problemy powstają. Pamiętaj, że nawet jeżeli nie będziesz jadł jakiegoś konkretnego składnika przez jakiś okres czasu, to nie umrzesz, chory nie będziesz, naprawdę nic Ci się nie stanie. Organizm również ma swoje zapasy i kiedy potrzeba, używa ich, też je zmienia, też je przemieszcza w inne miejsca w naszym organizmie. Naprawdę w naszym ciele dzieją się takie rzeczy, które się w głowie nie mieszczą i których my tak naprawdę świadomi nie jesteśmy. A my tak naprawdę organizmowi utrudniamy sprawę. Zamiast iść prosto, lekko, to my mieszamy, robimy jakieś mieszanki, kombinacje, Bóg wie jakie. Po co? Po co to robić? My tego naprawdę nie potrzebujemy. Odpowiednia, poprawna dieta to taka, która w żaden sposób nie obciąża naszego organizmu. W żaden. Kiedy jemy lekkie posiłki, mało skomplikowane, to nasze ciało może odpoczywać, nasze ciało może się regenerować. Naprawdę nie musimy codziennie jeść mięsa, ryb, nabiału, różnych jakichś tam produktów odzwierzęcych, no bo one mają w sobie jakieś tam kwasy omega, bo one mają proteiny e, czy jakieś inne cenne składniki. Naprawdę my tego nie potrzebujemy. Poza tym wiele substancji z produktów odzwierzęcych tak naprawdę nie przyswaja się dobrze w naszym ciele. Nasze ciało też dobrze ich nie wykorzystuje, ponieważ nasz organizm potrzebuje gatunkowe pożywienie, a jedzenie martwych zwierząt, produktów odzwierzęcych czy przetworzonych, no nie jest tym gatunkowym, łatwym dostęp, łatwo dostępnym dla ciała pożywieniem. Dlatego też tak naprawdę dużego pożytku z takiego jedzenia nie ma. Co więcej, produkty odzwierzęce, nabiały i tego typu rzeczy są bogate w toksyny, zanieczyszczenia, które dostają się do naszego ciała, które na przestrzeni lat niszczą nasze ciało. Także myśląc kategoriami dietetyków, faktycznie będziemy chorzy, a i zdrowie nam dopisywało na pewno nie będzie. Zaufaj naturze, na pewno nie pożałujesz, gwarantuję. I naprawdę nie daj sobie wmówić, że musisz jeść jakieś ohydne produkty, że musisz jeść zwierzęta tylko po to, żeby być zdrowym. Ale ty tak naprawdę naturalnie nie chcesz po nie sięgać, bo one ciebie obrzydzają. Jedz owoce, jedz warzywa, yy, spożywaj zioła, jedz zielone liście. Wtedy będziesz zdrowy. Im lżej jesz, tym lepiej dla Ciebie. Im lżej jesz, tym masz więcej energii, nie obciążasz ciała. I myślę, że jest to bardzo logiczne i bardzo sensowne. Dlatego nie daj sobie wmówić, że musisz jeść jakieś ochyctwa, żeby być zdrowym. Natura nie dała Tobie ohydnych rzeczy. Owoce i warzywa zawsze będą dla Ciebie smaczne, zawsze będą pachniały, ładnie wyglądały. A co atrakcyjnego jest w martwym zwierzęciu na talerzu? Nic. Zachęcam Ciebie do pewnych przemyśleń. Jeżeli masz jakieś, daj znać w komentarzu i nie daj sobie wmówić, że musisz coś suplementować i dostarczać sobie z zewnątrz, aby być zdrowym człowiekiem. To jest mit i bzdura.